Witamy serdecznie reprezentację Polski i Norwegii.
No, jedziemy! No i fajnie się zaczyna. Pierwsza próba dośrodkowania Matysik z lewej strony.
A tam śledzisz Achcińską?
To jest takie dla mnie największe zaskoczenie w tym ustawieniu.
Tam sobie radzi?
Debiutowała dopiero.
Całkiem niezłe.
O! Blokuj Fjorda.
Gabi Grzywińska odważnie wysoko zapresowała. I teraz jest jedną z bardziej wysuniętych zawodniczek.
Pięknie. Jej, ta piła.
Kurde, idzie kontra trochę za mocno do Wiankowskiej, ale
Super
za mocno sobie Martynka wypuściła to. Szkoda.
Kurde, niepotrzebnie.
No. Ach, kurczę, szkoda, że gdyby Kaletka lewą strzelała zamiast szukać jeszcze jednego podania gdzieś tam przez Matysik, mogłoby być ciekawie.
Ale to... Jakby dało się podjąć decyzję, to mamy jedynka, nie?
Ada Achcińska z rzutu wolnego. Niby to jest 35 metrów, ale jednak podanie! No! Ach. Głowa Małgorzaty Mesjasz pracuje, ale troszkę za wysoko. Pięknie się Zośka Buszewska zastawiła.
Dlaczego?
Pięknie. I teraz Dudek się pospieszyła z tym podaniem i prosto pod nogi Norweżek. O Jezu! Ja! Nie! Ile fuksa w tej sytuacji!
Ale to
Jurek Dudek w Stambule tyle szczęścia nie miał, co teraz Karolina Klabis. I idzie od razu kontra!
Ale!
No, Natalka.
Wow.
Ale utrzyma się przy piłce. I jest rożny! No, z piekła do nieba! Kwadrans za nami. Nasze tempo trochę siadło, ale Norweżek wcale nie poszło w górę. To, że mają jakieś tam mocniejsze sytuacje, to chyba głównie dzięki jakimś naszym błędom, a one też ich sporo dzisiaj popełniają. No i zaczyna brakować teraz dziewczyn do obrony, ale pięknie wróciła teraz Matysik.
Pięknie.
Tak jak Oho!
<laughs>
Szkoda by było to zmarnować, ale no, Zawistowska musiała iść do linii, ale co Matysik zrobiła? Najpierw odebrała piłkę po powrocie, potem po prostu obiegła Norweżkę. Ojej, oj, Reiten. Prosto w Klabis, ale też się dobrze ustawiła. I też jak parowała, to do boku, a nie przed siebie, więc w razie czego... Nie, dobrze, dobrze Klabis dzisiaj broni. Szkoda, że musi, ale robi to dobrze. No i Norweżki coraz częściej atakują niestety. Ale my mamy Karolinę Klabis w bramce.
Dobrze, niech się dogrzeje, zimno dzisiaj. Przyda się. Znaczy o jedną za dużo tam było na prawym skrzydle, bo Wiankowska, znaczy Kaletka przeszkadzała Wiankowskiej, one nie przeszkadzały sobie nawzajem. I niestety ta piłka, gdy szła do przodu, to nie szła do Kaletki, bo ona nie była za bardzo z przodu. No, idzie konterka. Natalia Padilla-Bidas idzie sama, teraz dobiega Buszewska. Piękne tempo! No i kto jest? Jest Natalia tylko chyba do podania. Teraz dopiero dołączałem kolejne na dystansie. Aj, za mocno sobie wypuścił. No i Zawistowska teraz zdjęła Wiankowskiej tę piłkę ze strzału. Chciała trochę sama, ale ładnie. Piękne tempo tutaj sprintu Buszewskiej i szkoda tylko, że za mocno sobie tę piłkę wypuściła, ale ładnie, ładnie poszło. Ładnie Zośka Buszewska tutaj na prawym skrzydle. Przyspieszenie. Godne podziwu, naprawdę. No i Werka Zawistowska idzie do przodu. No! Będzie! Kurczę, Maria! Obroniła, nie? Czy spudłowała Wiankowska?
Szybko.
Chyba nie, Wiankowska pudła, ale kurczę, tak pięknie wystawiły się.
Ale
No. Nie ma spalonego, to wypadałoby wykorzystać. Zawistowska trochę zepchnięta do narożnika. No i wyszła z tego faulem, tylko że dla Norweżek? Na pewno. Dzisiaj nie mam powtórek, bo państwo komentatorzy siedzą tam, a nie tu. Niestety. Któż to tak głośno się wydarł?
ona nie ma kartki w ręku?
Kasia Kiedrzynek.
Gwizdek.
Ech. Szkoda, że nie podawała teraz Zawistowska jednak do tyłu do Grzywińskiej, tylko musiała sobie powalczyć. No i niestety Rejten zostawiona sama sobie. Pięknie, Paulina Dudek też robi świetną robotę w obronie. Grabowska jeszcze zamknęła akcję. No! Wiankowska stała niestety za bardzo bokiem, tyłem. Musiała do Zawistowskiej podawać, też nie była za dobrze ustawiona. No i Gabi Grzywińska. Ona kiedyś trafi z tego dystansu. Kiedyś trafi. Ktoś strzeli zaraz gola do szatni i oby to nie były Norweżki.
Ujęcie było zupełnie.
Ale pięknie tu na zbliżeniu widać. Na zbliżeniu, ta piłka się po prostu zbliżała. Ale pięknie było widać ten lot po kopnięciu Pauliny Dudek. Ale nawet do trybuny nie doleciała. O!
No, centrostrzał by wpadł do bramki, ale niestety Buszewska dośrodkowała, Kaletka nie zdecydowała się na strzał, a Grabowska skrupułów mieć nie będzie. Tylko że niestety znowu nad bramką. Na spokojnie powinna teraz Gosia Mesjasz to wyprowadzić, bo zaraz straci piłkę w bardzo niebezpiecznej strefie. Jak nie ona, to Buszewska.
Idzie finał finału.
No właśnie, no właśnie. Dobrze, że Gabi Grzywińska wróciła.
O, ale...
Nie trafiła. O! Całe szczęście, że nie trafiły się tam po kostkach, ale faul. Niestety faul i co, żółta?
Kartka czy nie? Nie, spray.
Nie, tylko spray. To tylko spray, uff. No to jedziemy drugą połówkę. Kaletka się nie może dzisiaj w ogóle na boisku odnaleźć za piłką.
To będzie kosztować.
No. I znowu przecinek Paulina Dudek.
Dwa najprostsze podania do przodu.
Ach. Mogła to Buszewska ładnie wyprowadzić, ale niestety nam tu zblokowały.
Tam?
Ale mamy jeszcze Karolinę Klabis. Ale jest bardzo dobry mecz. Nie wiem, co z Anią Szymańską, bo nie rozgrzewała się dzisiaj nawet. Wyszła na rozgrzewkę, ale szybko z niej zeszła. No to będziemy pytać na konferencji.
Jeżeli chodzi o bramkarki, to wiadomo, że mamy w tej chwili do dyspozycji Anię Szymańską, Karolinę Klabis i Oliwię Szperkowską. Ania zagrała naprawdę bardzo dobrze w meczu z Belgią, grała również przeciwko Armenii. Natomiast w tej chwili nawet takiego tematu nie było, czy dziewczyny rywalizują, czy kto stanie w bramce, bo Ania przede wszystkim jest w tej chwili chora i raczej tutaj jej występ także przed meczem z Albanią będzie pod dużym znakiem zapytania.
Na dużym spokoju wyprowadzamy piłkę z pola karnego.
Tak właśnie.
No spokój się kończy, gdy Kaletka dochodzi do piłki niestety. O Jezu, ale zostaw...
Sprzed pola to było?
No. Ujtland powinna nas za to pokarać. Za to, jak ją zostawiliśmy. Na szczęście tego nie zrobiła. Zawistowska 3-3, jest jeszcze Wiankowska. I dołączyła się Kaletka. No znowu nie odważyła się strzelać. Kurczę. Jakaś zagubiona dzisiaj. Jak dziecko we mgle jest Kaletka. Jeśli ktoś miał zatrzymać Karolinę Graham Hansen, to musiała to być Paulina Dudek. Brawo. Top klasa, po prostu. Ładnie się teraz dziewczyny rozrzuciły. Piątką w pomocy i Zawistowska na szpicy jest Kaletka, Zawistowska, Wiankowska, podaj! Ach, trochę za bardzo za plecy Matysik, a mogła wychodzić na czystą pozycję Sylwia niestety.
Ach, Dudek pięknie przecina. Szkoda, że nie szła sama, tylko podaje, żeby inne dziewczyny rozgrywały, a ona już żeby się cofała do obrony.
Spidermanem Sleeping Mirna.
Myślę, że z Belgią to zupełnie inaczej wyglądało.
O.
Tu jednak oddanie piłki i powrót do defensywy.
Myślała, że gwizdnie faul.
Krótkie jakieś takie proste myślenie Pauliny Dudek, ale okej, byle się sprawdziło. No i tak Grzywińska na aferę i to ma kurczę sens, tylko zabrakło trochę tempa.
Może trójce. Może trójce.
Tutaj troszkę sobie Padilla-Bidas i Zawistowska przeszkodziły, nie dogadały się, ale miała ta akcja potencjał i cały czas nasza piłka. Wiankowska z lewej strony. Nie, nic z tego, ale jeszcze...
Nie ma Norweżki.
No nie.
To był strzał.
Tak jak na początku meczu Zawistowska prawie wszystko, nawet czasem niepotrzebnie grała do Wiankowskiej, tak teraz tego właśnie zabrakło. O Jezu! No, minęła się teraz Buszewska z piłką i to mocno. Na szczęście reszta dziewczyn zrobiła tam taki tłok, że Norweżki nie miały jak tego w bramce umieścić, ale uff. Zośka, nie rób tak więcej. Ua. Pięknie teraz Maanum zakręciła naszymi dziewczynami. I Paulina Dudek czasem piłkę gdzieś tam minie, ale jest dzisiaj asekuracja. To cieszy. To cieszy, bo tego brakowało z Belgią i to jest nam potrzebne po prostu w tej chwili. Także bardzo dobrze dzisiaj bronimy, nieźle atakujemy. No brakuje Ewy Pajor, wiadomo, ale to jest mecz na duży, duży plus. Zwłaszcza biorąc pod uwagę klasę rywala. Drugi raz to Matysik dzisiaj zrobiła. Powrót i wyprzedzenie. Oj, brzydki faul. To powinna być kartka dla Engel. I faulowana Dudek przy odbiorze. Bardzo fajnie. O, i zmiana. Kinga Kozak za Nicole Kaletkę. Idziemy do przodu. Dużo, tak pewnie chyba dzisiaj dużo słów powiedziałem takich niemiłych o Nicole Kaletce, ale to jest dobra zawodniczka, tylko no nie dzisiaj. Dzisiaj akurat nie jej dzień. I teraz Matysik z Padillą Bidas na lewym. Łe! Kurczę. Że też Sylwia w tę piłkę nie trafiła. O. No i Dudek zrobił lewo skrzydłowej.
Dudek.
Ach!
No! Ho, ho, ho! Gabi to ma torpedę w tej prawej nodze! Oh! Naprawdę nie chciałbym stać na linii strzału. No ale niestety stała tam Norweżka. Niestety ona tam stała. No i teraz drugim skrzydłem. Przez Wiankowską, przez Zawistowską, przez Buszewską. Na dobieg do Kozak! No, Kinga potrafi zaskoczyć. No.
Bardzo ładnie.
Kozak do Buszewskiej.
Podciągnij, podciągnij to.
Skąd my to znamy? I teraz co dalej?
No nie.
Wiankowska na dobieg. Fajny pomysł, tylko niestety Kinga miała ogon w postaci Fridy Maanum.
Jakby siły nie miały.
Idziemy, idziemy do przodu. Znowu zegar się na 90. minucie zatrzymał i teraz zgadujemy, ile jeszcze zostało.
No przyciśnij, przyciśnij ją!
No. Piłka w trybunach. Akurat na tym pustym sektorze. Oj. O kur... Nie! O! No, mieliśmy to chyba wszyscy stan przedzawałowy. No, drugi raz dzisiaj Klabis piłka przeleciała przez palce górą. I strzelała chyba Hasut? No i na szczęście zamiast do pustej praktycznie bramki to nad nią, nad poprzeczką. Niewiele, ale uratowane 0-0. I koniec! Punkt na Norweżkach!
Zakończyło się spotkanie Polska-Norwegia.
No! Dobra, to zbieramy się na konferencję, nie?
Po 90 minutach walki podział punktów, remis 0-0.
Nie ma takiego niedosytu jak po Belgijkach.
This is the end of the game between Poland and Norway.
Można było wygrać, ale nie aż tak bardzo jak z Belgijkami.
The final score is 0-0.
Mecz absolutnie na plus. I na olbrzymi plus Paulina Dudek.
Zdobywamy bardzo cenny punkt do tabeli grupy F, a już za 5 dni, we wtorek, 26 października w Tychach, reprezentacja Polski zmierzy się z Albanią i tam również bardzo przyda się wasze wsparcie.
Dla mnie gwiazda numer 1 tego meczu, bez dwóch zdań. I tak trochę mniej niż drugie miejsce, trochę wyżej niż drugie, trochę niżej niż pierwsze Karolina Klabis. Zwłaszcza za tę jedną mega fuksiarską, ale genialną interwencję.
Podziękujmy piłkarkom obu drużyn za to spotkanie, podziękujmy biało-czerwonym za to spotkanie, za dzielną walkę.